Z tych badań już reprezentatywnych przeliczonych my wiemy, że około milion młodych osób w Polsce może doświadczać kryzysu psychicznego. I to, co jest najważniejsze, to jest profilaktyka i to jest działanie tu i teraz. To uważam, z czym dzisiaj się mierzymy, to jest niestety spuścizna właśnie po tym, że nie mówiliśmy o tym do tej pory. Stworzyliśmy program profilaktyczny, który, którym obejmujemy trzysta tysięcy młodych osób w Polsce. Jesteśmy w tysiącu pięciuset szkołach i już teraz mogę ogłosić, że można się zapisywać do kolejnej edycji naszego całkowicie darmowego, y, ogólnodostępnego, y, całorocznego programu profilaktycznego.
Dzień dobry, Eryk Błaszak, redakcja Goniec kropka p l, a na naszym fotelu jest już Martyna Wojciechowska, dziennikarka, szefowa Fundacji Unaweza. Dzień dobry, Martyno.
Dzień dobry. Cześć.
Od pewnego czasu, no nie jest żadną tajemnicą, że zajmujesz się tematyką zdrowia psychicznego młodych ludzi. Jak mogłabyś nam powiedzieć, dlaczego i na ile jest to poważny problem?
Dlaczego? Dlatego, że uważam, że nie ma ważniejszego problemu, bo jeśli weźmiemy pod uwagę to, że tak naprawdę wszystko, co robimy, nie robimy tego tylko dla siebie, ale dla kolejnych pokoleń, to to pokolenie, które właśnie wchodzi teraz w dorosłość, potrzebuje naszego wsparcia, więc tak naprawdę jest to inwestycja w naszą przyszłość. Nie mam moim zdaniem dzisiaj ważniejszego i bardziej palącego problemu. Możemy zajmować się absolutnie wszystkim, ale jeśli nie zadbamy o podstawy, o ten zdrowy fundament, to mam wrażenie, nie zbudujemy żadnego domu, nie mówiąc o wykończeniu dachu. Fundament, czyli nasze dzieci. Z raportu Młode Głowy Otwarcie o zdrowiu psychicznym, które, i badań, które przeprowadziliśmy, w którym wzięło udział sto osiemdziesiąt cztery tysiące młodych ludzi, z tych badań już reprezentatywnych przeliczonych, my wiemy, że około milion młodych osób w Polsce może doświadczać kryzysu psychicznego i te osoby powinny być natychmiast zdiagnozowane, co jest absolutnie nierealne, ponieważ lekarzy psychiatrów w Polsce mamy obecnie pięćset pięćdziesiąt pięć, sprawdziłam. Więc nie ma takiej możliwości, żeby każdy młody człowiek miał taką konsultację, choćby po to, żeby postawić diagnozę. Dlatego jesteśmy realistami w Fundacji Unaweza i, i stawiamy na to, co jest możliwe dzisiaj do zrobienia. To, co jest najważniejsze, to jest profilaktyka i to jest działanie tu i teraz. Projekt Młode Głowy Otwarcie o zdrowiu psychicznym ma na celu przede wszystkim dawanie młodym głosu, bo my chcemy usłyszeć głos młodych, my chcemy zapytać, czego wy od nas potrzebujecie, co my dla was możemy zrobić. To jest ta pierwsza część. Druga część naszej działalności, ta powiedzmy ten drugi filar, to jest normalizowanie w ogóle mówienia o zdrowiu psychicznym, bo Tego do tej pory nie było, a czas, żeby to się przebiło jednak do mainstreamu.
No właśnie, a jak myślisz, z czego to wynika, że do tej pory o tym jednak się nie mówiło? Czasami nawet też można usłyszeć takie głosy, zwłaszcza wśród tych osób, które no nie miały z tym styczności, że na przykład, zwłaszcza jak się porównuje to stare pokolenie tak zwane z tym nowym, że kiedyś nie było takich problemów. Co byś odpowiedziała takim osobom?
Właśnie to nie jest tak, że ich nie było. Te problemy były, tylko te problemy nie wychodziły na światło dzienne. Zamiatało się to wszystko pod dywan. I to mówienie, że za naszych czasów, tak mówię o starszym pokoleniu,
Które często mówi, że było pokoleniem wojennym.
tak, potem pokoleniem wielu przemian i cały czas nie było szansy i czasu na to, żeby zająć się zdrowiem psychicznym. I panuje takie przekonanie, że no, nie mówiło się o zdrowiu psychicznym i jakoś to było. Ale to jakoś wcale nie znaczy dobrze, bo to nie było dobrze. I to uważam, z czym dzisiaj się mierzymy, to jest niestety spuścizna właśnie po tym, że nie mówiliśmy o tym do tej pory. Więc bardzo chciałabym, żebyśmy to zmienili. Kiedy dzisiaj na sali, w trakcie panelu, zapytałam, kto z was tutaj, obecnych na sali, doświadczył kiedyś kryzysu psychicznego? Kto z was ma dziecko w swoim otoczeniu albo swoje własne dziecko, które doświadczyło kryzysu psychicznego? I to jest las rąk. I się nagle okazuje, że
Albo, albo kto nie miał złamanego serca, prawda?
tak, też, choć bywają i poważniejsze problemy, ale y, okazuje się, że nas jest tak naprawdę bardzo dużo i w momencie, kiedy zobaczymy, że nie jesteśmy sami, że warto o tym rozmawiać, mówić głośno, że to jest żaden obciach.
<laughs> Tak, tak.
Przyznać się, że doświadczam kryzysu psychicznego i że zawsze mogę sięgnąć po pomoc, to jest ten moment przełomowy. Ale my chcemy dostarczać też konkretnych rozwiązań. Dlatego w odpowiedzi na, ten, na tę sytuację stworzyliśmy program profilaktyczny, który, którym obejmujemy trzysta tysięcy młodych osób w Polsce. Jesteśmy w tysiącu pięciuset szkołach i już teraz mogę ogłosić, że można się zapisywać do kolejnej edycji naszego całkowicie darmowego, y, ogólnodostępnego, y, całorocznego programu profilaktycznego. I w momencie, kiedy y, te programy trafiają do y, szkoły na każdym krańcu Polski i zaczynamy wszyscy mówić, jak ważne jest zdrowie psychiczne, zaczynamy mówić o higienie cyfrowej, a co my, nasze pokolenie może o tym wiedzieć. Dopiero kiedy zaczynamy mówić o pierwszej pomocy psychologicznej, to czuję, że zaczynamy iść trochę w kierunku zmiany. Także, także mamy program profilaktyczny dla młodych ludzi, konkretne narzędzia dla nauczycieli i program wsparcia dla rodziców.
Tutaj, Martyno, o tym projekcie Młode Głowy. Tam też z tego raportu, z tego co wiem, wynika, że jest, mamy do czynienia, stykamy się z niską samooceną nastolatek, między innymi.
Bardzo, bardzo.
I jak myślisz, z czego to wynika? Czy to jest tylko tak, że jest taka presja mediów społecznościowych i rówieśników, że właśnie sprawia, że to zdrowie psychiczne, zwłaszcza młodych kobiet, no jest poddane bardzo trudnej próbie?
Ja nie chciałabym wszystkiego zrzucać na media społecznościowe i na te nowe czasy, bo oczywiście one to bardzo ujawniły, ale myślę, że powinniśmy zacząć od siebie, od nas dorosłych, od tego, jakie wzorce dajemy naszym dzieciom i czy jesteśmy absolutnie przekonani, że to, co słyszą w domach, to, co też mówimy do siebie, jak o sobie mówimy, jak komentujemy swoje zachowania, czy to przypadkiem nie jest taka atmosfera, która w ogóle jest atmosferą przede wszystkim porównań, licznych porównań, oceniania się wzajemnie, a jesteśmy narodem, który akurat uwielbia się oceniać czasem bardzo, w bardzo przykry sposób. I zaczęłabym od tego, ale oczywiście social media, i to wiemy ze wszystkich badań, spowodowały, że szczególnie wśród dziewczynek ten temat dotyczący własnej samooceny w obszarze wyglądu, ta presja jest dodatkowa. Tak, wiemy, że to, że to niestety sieje spustoszenie. I teraz dlaczego? Dlatego, że kiedyś, kiedy ja dorastałam, jestem rocznik siedemdziesiąty czwarty, w latach osiemdziesiątych mogłam porównywać się do koleżanek w klasie co najwyżej na osiedlu. Dzisiaj młodzi ludzie porównują się do tysięcy ludzi na innych krańcach świata. I zaznaczmy oczywiście, że ten świat w social mediach nie jest realny, to nie jest prawdziwe życie, ale ta presja jest ogromna.
Bardzo często jest też fejkowy, że to, to co widzimy, nie jest prawdziwe, prawda?
Jest.
I żeby właśnie to rozróżnić. No dobrze, szanowni państwo, tu pozwolę sobie postawić trzy kropki w naszej rozmowie. Moim państwa gościem była Martyna Wojciechowska, dziennikarka i szefowa Fundacji Unaweza. Dziękuję ci, Martyno.
Bardzo dziękuję.
No i do usłyszenia niebawem, szanowni państwo.